Siemanko, tu NITRON, jestem dzisiaj. <laughs> Yy, dzisiaj, yy, znaczy ogólnie w moim, na moim channele, channelu, channel, na moim kanale, <laughs> no, po polsku. Ogólnie yy, puszczałem wideo jakieś tam edytowane, to takie słabe edycje. Tutaj mam, jak widzicie, mam tutaj taki pistolecik. Yy, to jest Proton, Proton z, z Nerfa, z serii Vortex. Trochę pewnie nie widać. Ym, bardzo fajny, to będzie taki szybko, zobaczenie, taki przelot całego pistoletu i potem przejdziemy do testu. Ym, to ten pistolet strzela jeden, jedną strzałką. Yy, zaraz coś wezmę, poczekajcie. Już, tylko musiałem ten. Ym, ten ym, pistolet ma szynę taktyczną, czyli można, po to poszłem. Yy, na przykład to jest Rekona, którego możliwe, możliwe, że zrobię jakąś recenzję czy coś. I jeżeli zrobię, to będzie w linku. Można ten laser, kurde. Troszkę. Holender. No, laser. Ale ja wolę bez tego. Yy, strzela tymi takimi małymi dyskami. Bezpieczne dla dzieci. No i się tak ładujemy. Pociąga się za to tu. Daje się do środka. Zamykasz i strzelasz. Pewnie zaraz zgubię wszystkie. Poczekajcie, sprawdzę, czy nie zgubiłem. O, nie zgubiłem. To jest... O, kurde. Dobra. <laughs> Dobra. Ym, y, też jest y, to do naciskania. Jeżeli na przykład macie tako i na przykład tako włożycie przypadkiem, to naciśnijcie, wypada. Teraz przejdziemy do yy, testu. Jestem na teście teraz. Yy, będziemy tam strzelać daleko. Trochę nie widać, może przybliżę troszkę. A dobra, niech będzie. No i będę strzelał z dyskami moim protonem. Dobra. O Jezu, on był naładowany, dobra. I zaraz... To może nawet to te dyski na serio daleko lecą. Oj. No i ostatni. Zaraz po to pójdę. Oj, nie ten. O Jezu. No i to był mój proton. Do zobaczenia. Na razie.